Pierwszym i właściwie najważniejszym sposobem na to, jak podejmować decyzje, jak sprawiać, żeby nasz kompilator sprawdzał jakieś warunki i na podstawie tych warunków robił jakieś, czynił jakieś akcje, jest instrukcja if. If, czyli jeżeli. Jeśli ktoś dobrze zna angielski, to powinien ten moduł być bardzo, bardzo prosty. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, że uzależniamy na przykład to, co wpiszemy do tej komórki, od tego, co jest w tej. Więc jeśli znasz doskonale pewnie funkcję jeżeli, to wiesz, o co chodzi. Zacznijmy od przykładu. Napiszmy sobie makro, które nazwiemy sobie decyzję. I już tłum- I już tłumaczę, co znajduje się w naszej instrukcji if. Najpierw piszemy if. I teraz na przykład na co patrzymy? Sprawdzamy, co jest napisane w tej komórce, ponieważ jeśli tu jest wpisane słowo średni, priorytet, no to w komentarzu musimy napisać sobie, że chcemy, żeby osoba, która się tym zajmuje, zdawała nam raport raz w tygodniu. Jeśli priorytet jest wysoki, to chcemy, żeby raport dostawać dwa razy w tygodniu. Jeśli niski, to raz na dwa tygodnie. I te informacje chcemy tutaj zawrzeć na podstawie tego, co jest wpisane w kolumnie B. Czyli wpisujemy range, czyli o którą, o którą komórkę nam chodzi, to już potrafimy. To jest komórka B dwa. Jeśli wartość w tej komórce, czyli kropka, oj przepraszam, jeśli kropka value jest równe i tu w cudzysłowie wpisujemy sobie słowo średni. Możemy je sobie stąd skopiować, żeby nie zrobić literówki. Wpisujemy. Wtedy, i tu trzeba dać then, i przechodzimy najczęściej do nowej linii w tej sytuacji, to co wtedy ma się wydarzyć? Jeśli w komórce B dwa jest słowo średnie, to w komórce H dwa ma pojawić się na przykład H dwa ma pojawić się słowo raport raz w tygodniu. I uwaga, jeśli już wiemy, co się ma wydarzyć, to zakończamy tą instrukcję zwrotem end if. I to jest bardzo ważne, bo jeśli tego nie zaznaczymy, to mogę Ci pokazać, to raczej nam to nie zadziała. Block if without end if. No, dosyć prosty opis błędu. Więc dajemy end if i uwaga, zobaczmy, czy nam to zadziała. Tutaj powinno się coś pojawić. Tak, pojawiło się. Widzisz, czyli ta instrukcja nam zadziałała. Jak jeszcze możemy to wykorzystać? Powiedzmy, że chcemy sobie pokolorować komórki w zależności od tego, co jest tutaj wpisane. Więc możemy zrobić, skopiujmy sobie, dajmy decyzję dwa i powiedzmy, że jeśli w kolumnie, w komórce dwa jest y, zwrot średni, to chcemy, żeby ta sama komórka, czyli musimy tu zmienić, B dwa zmieniła swój kolor na jakiś inny. Powiedzmy, a no właśnie, tutaj piszmy cokolwiek. Nie wiemy, jaki kolor, chcemy, żeby to było dokładnie to, co tutaj, więc nie pamiętam, jak się to zapisywało, więc nagrajmy sobie makro, które nam to powie. Powiedzmy, że wpiszemy sobie tutaj, nie wpiszemy, tylko pokolorujemy tą komórkę na ten pomarańczowy kolor z też pomarańczowym, pomarańczowym tekstem. To znajdziemy w... Gdzieżeż to będzie? W style komórki. I tutaj będzie zły, bad. Nie, nie, neutralny, chcieliśmy neutralny. Zaznaczamy sobie i zatrzymujemy rejestrowanie makra. Zobaczmy, co się nam tutaj wydarzyło. Yy, trzeba dać selection style, tak? Nie dajemy żadnego kolor albo interior, tylko po prostu to jest styl komórki. Więc właściwie potrzebujemy tylko tego. Więc w momencie, kiedy nam się pojawi, pojawi słowo średni, to chcemy, żeby styl tej komórki zmienił się na neutralny. To znaczy, to oznacza właśnie, że będziemy mieć ten pomarańczowy kolor. Na razie sobie to usuńmy i zobaczmy, czy to, co zrobiliśmy, uruchamiamy to makro, decyzję dwa, czy nam to zadziała. To sobie usuńmy już, bo już wiemy. Zobacz, zadziałało. Gdybyśmy dali B, B, B trzy i tu też B trzy, to zobaczmy, czy zadziała. Nie zadziałało, bo tam jest słowo wysoki. Ale gdyś damy średni, to już się nam to zmieni. Ale to nie jest jeszcze koniec naszej, naszej instrukcji. W momencie, kiedy ten warunek, który tu wpisujemy, nie jest spełniony, to co wtedy? I tutaj dajemy sobie coś takiego jak else, czyli jeśli to, co jest tutaj, jest nie, nie jest spełnione, to zrób coś innego. Czyli zamień ten styl, cały czas mówimy o komórce w tym momencie B trzy, na zły. Zły to znaczy, że ten styl to będzie czerwony kolor z czerwonym tekstem. Usuńmy sobie to, co było tu wcześniej i zobaczmy, co się stanie. Czyli jest średni, więc powinno być na, na taki kolor, ale wpiszmy sobie cokolwiek innego, więc nam nie zadziała. Sprawdźmy, co się wydarzy.
Jest ten kolor y, czerwony. Dlaczego? Dlatego, że właśnie jest tam coś innego, else, czyli cokolwiek innego niż średni. No dobrze, ale sprawdzamy, czy tu jest wpisany wyraz średni i jeśli jest cokolwiek innego, no to dajemy wtedy else. A co jeśli chcemy sprawdzić, czy jest średni, albo czy jest wysoki, albo czy jest wyraz niski? Do tego może nam posłużyć tutaj instrukcja else if, która jest też częścią instrukcji if. I używamy jej w momencie, kiedy warunek, który jest u góry, nie zostaje spełniony. Tak jakbyśmy mówili, sprawdźmy, czy B trzy ma średni. Nie? Ok, no to sprawdźmy, czy jest coś innego. Nie? Ok, no to sprawdźmy, czy jest coś innego. I tym sposobem możemy sobie napisać formułę, która nam sprawdzi więcej warunków. Na przykład możemy napisać sobie, napiszmy sobie nową procedurę. Nazwijmy ją więcej warunków. Czyli zaczynamy od tego i dajemy else if, czyli jeśli jest średni, to pisz raz w tygodniu, jeśli jest wysoki, a jeśli nie, no to sprawdź, czy jest wysoki i napisz dwa razy w tygodniu. Yy, I możesz rozszerzyć ile chcesz tak naprawdę tych else ifów. Tu jest jeden, możesz dać kolejny, czyli, czyli na przykład else if, jeśli to jest niski, to daj raz w tygodniu i zobaczmy, co się teraz wydarzy. Generalnie ma nam tutaj makro wpisać w tym miejscu jakiś wyraz, czyli jest średni. Średni oznacza, że ma być raz w tygodniu. Odpalmy to makro. A widzisz, nie daliśmy end if. Bardzo ważna rzecz. Dlatego to nie mogło zadziałać. Jeszcze raz. Działa. Dobra, zmieńmy to na słowo niski, czyli testujemy. Raz na dwa tygodnie, bo niski to raz na dwa tygodnie. Zmieńmy na słowo wysoki. Strzelamy. Dwa razy w tygodniu, tak? Czyli możemy dać tych warunków więcej, a jeśli żaden nie jest spełniony, bo ktoś wpisał coś jeszcze, czyli żadne z tych powyższych nie są spełnione, to wtedy wpisz nam w tym komentarzu brak raportów. Powiedzmy, że tam ktoś nic nie wpisał niczego. I zobaczmy teraz. Uwaga. Teraz działa, ale wpiszmy cokolwiek innego. Jakieś tam dyrdy małe. I zobaczmy, jak to zadziała. Brak raportów. Widzisz, czyli y, przeskoczyło nam to do ostatniego punktu. I generalnie ta metoda z tymi else ifami jest dobra, ale w momencie, kiedy mamy no, kilka tylko tych warunków, bo gdybyśmy mieli ich dziesięć, to jest na to lepsza instrukcja, o tym będzie w kolejnych filmach.